Pieniądz jako klucz do zasobów, Qliphoth, Santa Muerte i Lucyfer jako bramy bogactwa. Pieniądze są materialnym nośnikiem energii i kluczem do dostępu do zasobów tego świata. Współczesne banknoty i monety nie są jedynie środkami wymiany, są artefaktami naładowanymi okultystyczną symboliką, zaklętymi w nich siłami, które mogą być ujarzmione przez tych, którzy rozumieją ich prawdziwą naturę. Przyjrzyj się dolarowi amerykańskiemu piramida z Okiem Opatrzności, tajemne łacińskie inskrypcje, ukryte liczby i układ linii przypominający mistyczne sigile. Te symbole nie są przypadkowe. Są znakami ukrytej alchemii władzy, świadectwem wpływu sił, które przez wieki kształtowały świat i jego system finansowy. Pieniądz, w swoim prawdziwym znaczeniu, nie jest zwykłym środkiem płatniczym, to narzędzie woli, medium energetyczne, a dla tych, którzy rozumieją jego ukryte znaczenie, może stać się kluczem do osobistego władztwa. Qliphoth i okultystyczna droga do finansowej wolności. W tradycji mistycznej drzewo życia reprezentuje sfery boskiego światła, ale po drugiej stronie tej struktury istnieje odwrócona rzeczywistość drzewo Qliphoth, gdzie ciemność kryje ukryte skarby, dostępne dla tych, którzy odważą się je zdobyć. Pieniądz, jako energia skondensowana w materialnej formie, przepływa przez system stworzony przez tych, którzy kontrolują jego mistyczną esencję. Nie jest konieczne, byś poświęcał swoje ciało i duszę ciężkiej pracy. Wystarczy, że przejmiesz kontrolę nad siłami, które już władają tą rzeczywistością. Każda klifa niesie inne możliwości zdobycia bogactwa. Nahemot, królestwo cienia, iluzja materii i pieniądza jako fałszywego bożka. Przekształć iluzję w rzeczywistość, rozumiejąc, że pieniądz nie jest obiektem do zdobycia, lecz energią do przywołania. Gamczykot, deformacja i oszustwo, manipulacja iluzją. Zrozum zasady, na których opiera się pieniądz, a będziesz mógł kontrolować jego przepływ. Taumiel, rozszczepienie korony, dualizm władzy i rebelii. Władza nad pieniądzem wymaga przełamania barier narzuconych przez świat materialny. Santa Muerte, szatan i Lucyfer sojusznicy w przyciąganiu bogactwa. Santa Muerte, jako pani czaszki i kości, zna wszystkie drogi, którymi pieniądze przemieszczają się przez świat. Możesz prosić ją o przepływ gotówki, otwieranie nowych dróg finansowych i ochronę przed ubóstwem. Ustaw czarną lub złotą figurkę Santa Muerte i ofiaruj jej monety jako akt połączenia z materialnym wymiarem bogactwa. Lucyfer, nosiciel światła, ukazuje iluzję ubóstwa i ograniczeń. Jego sygel wyryty na banknocie, noszony w portfelu lub rysowany własną krwią, przyciąga pieniądze z ukrytych źródeł. Możesz intonować Lucifer, luminis dax, ostende mihi valles abundantiae.
Szatan, jako buntownik przeciwko narzuconym ograniczeniom, może zburzyć bariery, które trzymają cię w miejscu. Proś go o wolność od niewolnictwa fizycznej pracy i objawienie dróg, które pozwolą ci czerpać z ukrytych źródeł bogactwa. Rytuał przywołania pieniądza. Pierwsze przygotowanie: znajdź banknot z okultystycznymi symbolami, na przykład dolar, euro. Umieść go na czarnej tkaninie z sigiłem Lucyfera lub Santa Muerte. Zapal czarną i złotą świecę. Drugie wezwanie sił intonuj. Nahemot, Gamczykot, Taumiel, otwórzcie bramy bogactwa. Santa Muerte, otwórz dla mnie drogę do przepływu pieniędzy. Lucyferze, ukaż mi prawdę o iluzji niedostatku. Trzecia transformacja banknotu w nośnik energii. Napisz na nim swoje imię i intencje. Bogactwo płynie do mnie swobodnie. Skrop go kilkoma kroplami własnej krwi lub olejem cynamonowym. Przechowuj banknot w portfelu jako magnetyczny talizman. Czwarte zakończenie. Podziękuj duchom i spal resztki świec. Pozwól energii pracować, oczekując znaków i okazji finansowych. Bogactwo bez wyniszczania ciała. Pieniądz nie wymaga cierpienia. Jest to narzędzie, a nie pan. Przez Qliphoth, Santa Muerte i Lucyfera możesz zrozumieć, jak działa energia bogactwa i jak ją przechwycić, zamiast harować w upokorzeniu i bólu. Przestajesz być ofiarą systemu, a stajesz się jego graczem. Niech gotówka płynie do ciebie swobodnie, a twoje ciało i umysł pozostaną wolne.